Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę. A gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepcy, cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. A kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim mieszka. Ewangelia to dobra nowina. Gdy słuchamy tych słów Jezusa, jakże mocnych i ostrych, możemy pomyśleć, gdzie tu jest dobra nowina. Rzadko Jezus w Ewangelii porusza taki ton, dotyka takiego tonu, w takiej formie zwraca się. Raczej jest miłosierny, pochylający się nad innymi, czuły i dobry. Ale Ewangelia to jest dobra nowina. Mocne biada Jezusowe to wołanie do faryzeuszów i uczonych w piśmie. A możemy powiedzieć, że to wołanie do wszystkich, których możemy nazwać przewodnikami.
Przewodnikami na drogach wiary, przewodnikami na drogach życia. Jezusowe biada odnosi się do wszystkich, którzy prowadzą innych, wskazują drogę, kształtują myślenie, kształtują mentalność. Każdy, dla kogo nie liczy się Bóg, a liczą się inne sprawy. Ważniejszy jest zysk, władza, znaczenie. Powinien dzisiaj usłyszeć słowo biada. To taki Jezusowy zimny prysznic. Taka ostateczna forma, by ci, którzy są przewodnikami, opamiętali się. Przewodnik ślepy nie tylko samego siebie doprowadzi do zagłady, samego siebie zgubi, ale też tych, którzy za nim idą, tych, których prowadzi. Możemy odwrócić troszeczkę adresatów tej Ewangelii i popatrzeć na tych, którzy może nie są tak bardzo wyraźnie zaznaczeni, o tych wszystkich, którzy są przez tych przewodników prowadzeni. To w ich imieniu Jezus dzisiaj wstawia się w tej Ewangelii i wypowiada mocne biada dla tych, którzy zagradzają im drogę do Boga. Niech wybrzmi to słowo biada. Niech wybrzmi i niech usłyszą je wszyscy ci, którzy przewodzą innym ludziom, by nie byli dla nich tamą, przeszkodą do nieba, do Boga, do zbawienia. Prośmy, byśmy my też taką tamą dla tych, którzy są naszej pieczy powierzeni, nigdy nie byli. Byśmy i my nie usłyszeli od Jezusa biada, bo bardziej niż o Bogu myśleliśmy o innych rzeczach i do innych rzeczy też nam powierzonych ludzi prowadziliśmy. Niech to biada dzisiaj wybrzmi i niech będzie znakiem troski Jezusa o trzódkę małą, tak jak On wypowiada się w Ewangelii, tych, dla których został posłany. Pamiętajmy też o tym, że jeśli na naszej drodze pojawią się tacy przewodnicy ślepi, to Bóg za nami się ujmie, nie zostawi nas samych. On będzie sam nas prowadził. Bo jak dobrze znamy i na pamięć w sercu Psalm 24, to Pan jest naszym pasterzem, to On nas prowadzi na zielone pastwiska.